Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować głośniki do Forda Mondeo M K cztery. Mam taki oto dwudrożny system odseparowany firmy Hertz. Jest to D S K sto sześćdziesiąt pięć przecinek trzy, sto sześćdziesiąt watów. Zamontujemy sobie je w samochodzie i zobaczymy, jak to będzie grało. Będziemy potrzebować takich narzędzi. Takie oto wyjmaki do tapicerki plastikowe, Torx dwadzieścia oraz śrubokręt yy, krzyżakowy. Zaczynamy sobie od, od odkręcenia śrub. Dwie z boku, dwie spod spodu. O, tutaj nie ma śruby. Ktoś tutaj grzebał kiedyś. Ok, mamy z głowy jedną śrubkę. I od wewnętrznej strony są dwie śrubki. Tu i tu. Teraz użyjemy sobie łyżki do tapicerki. Musimy wyjąć tą zaślepkę za klamką. Łyżki do tapicerki mają to do siebie, że one nie rysują plastików. Można je zakupić za grosze, dosłownie cztery złote na Allegro kosztują i warto, ponieważ są wytrzymałe i nie porysują waszej tapicerki. Zaślepka wyjęta. Mamy teraz śrubkę na Torx, Torx dwadzieścia i kolejne elementy tapicerki. Zdejmujemy ten element dekoracyjny większą łyżką. Chociaż nie. Najpierw sobie zdejmiemy może ten plastik. Delikatnie, żeby niczego tutaj nie urwać.
Kostka od szyb. Ten element dekoracyjny. Jego się wysuwa. Czy ja coś się z nim robi? O, dobra. Wysunięty. I jeszcze element dekoracyjny klamki. Pięknie zszedł. Torx. Tutaj niestety nasz Torx nie dosięgnie. Musimy użyć sobie takiej przedłużki z zestawu narzędzi. Ok, odkręcona. Można zdejmować tapicerkę. Podciągamy do góry za klamkę. O, zapomniałem jeszcze o tweeterze, obudowa tweetera fabrycznego. Ok. Boczek drzwi bardzo ładnie zszedł. Niczym klocki Lego. I tak wyglądają drzwi pod tapicerką. Widzieliście, jakie jaja? Tweeter w ogóle nie był podłączony. Kostka, która powinna być wpięta w tweeter, była podłączona tutaj, a tweeter sobie dyndał osobno i w ogóle nie grał, ale nie zauważyłem tego w ogóle. Gdybym nie zdjął tapicerki, to bym się pewnie nie kapnął. Niezłe jaja. Zabieramy się do demontażu głośnika średniotonowego. Klucz siedem i pół milimetra. Trzy śrubki. Trzyma się skurwesyn. Dobra. Odpinamy kostkę. I mamy głośnik. Zwykły papierowy głośnik. Najtańszy, ekonomiczny, jaki mogli włożyć do Forda Mondeo M K cztery. Made in China, dwadzieścia voltów. Możemy go wyrzucić na śmietnik. Pokażę Wam, jak przy pomocy takiej wyżynarki zrobić sobie dystanse z płyty. Mamy płytę. Do tego mamy wzór z pudełka od głośników Hertz D S K sto sześćdziesiąt pięć. Producent z tyłu tutaj dał do wydruku taki oto wzór dystansu. Odbiłem sobie go na ksero. Teraz sobie wytniemy nożyczkami Ok, tak wygląda wzór dystansu. Taki pierścień. Odrysujemy sobie wzór na płycie. Mamy wzór odrysowany. Zobaczymy, jak działa ten sprzęt. Pierwszy raz trzymam go w ręce. Zaczynamy. Wyciąłem sobie dwa takie dystanse. One mają e, szerokość jeden centymetr. Jeden jest większy, drugi jest e, mniejszy pierścień. Jeden daje na drugi. I do środka idzie sobie głośnik. Cztery wkręty. Mocujemy sobie głośnik do płyty, a tą płytę grubszą do otworów fabrycznych w samochodzie. Pierścienie może nie są zbytnio proste i idealne, ale nie o to chodzi. Będą spełniać swoją funkcję. Jeśli chodzi o tweetery, to one są inne niż fabryczne. Kiedy wsadzam je do obudowy fabrycznej, no to one tutaj nie trzymają się zbyt dobrze. Dlatego mam taki patent. Wyciąłem sobie takie okrągłe kółeczka z kartonu i przymocujemy sobie je tutaj do środka przy pomocy kleju na gorąco. Wszystko będzie się trzymać. Z każdej strony, tutaj gdzie mieliśmy plastikowe uchwyty, łączymy sobie z kartonikiem. Klej wyschnie i to nie ma prawa teraz odpaść. Narysowałem cztery otwory flamastrem pod głośnik. Nawiercamy sobie pod wkręty. Kleimy jeden pierścień do drugiego. Teraz stanowi to jedną całość. No i nawiercimy sobie jeszcze. Musimy bardzo ostrożnie, żeby nie uszkodzić membrany. Dobra, za chwilę dokręcimy.
Ok, druga. Teraz zlutujemy sobie kabel od zwrotnicy do tweetera. Czerwony plus i biały minus. Mamy takie opaski termokurczliwe. Zakładamy sobie na kabel i później po podgrzaniu złączą nam. Skręcamy sobie plus i minus. Zlutowane miejsca obkleiłem sobie taśmą parcianą i teraz wkładam na to opaskę termokurczliwą. Przypalimy sobie. Coś tam ścisło. Jeszcze raz. Ok, mamy idealne połączenie. Teraz lutujemy sobie woofer, głośnik średniotonowy. Wszystko ma być ładnie połączone. Podłączamy nasz zestaw do samochodu. Musimy zwrotnicę umieścić, ona nam na razie przeszkadza. Zrobiliśmy sobie trzy otwory i wkręcimy sobie śrubki.
Sygnał ze zwrotnicy input e, podpięliśmy sobie pod plus i minus e, w kostce. Nie musiałem ucinać kostki fabrycznej. Tak to będzie wyglądać. Teraz e, umieścimy sobie zwrotnicę i te wszystkie kabelki odpowiednio tutaj e, pod tapicerką i zakładamy tapicerkę. Muzyka prezentuje się o wiele lepiej niż przy fabrycznych głośnikach. Jest bardzo duża różnica w dźwięku. Wiem, że tego nie usłyszycie, ale ja naprawdę czuję różnicę. Także każdemu polecam zmianę, jeżeli macie głośniki fabryczne, tak papierowe, które ja miałem w Fordzie Mondeo, albo w innym Fordzie Focusie, czy w innym samochodzie nawet, fabryczne, które nie spełniają waszych wymagań, to zestaw Hertz na pewno dobrze się sprawdzi. Także ja jestem bardzo zadowolony, polecam. Teraz pozostaje tylko wygłuszenie drzwi, co doda nam jeszcze lepszy efekt, a także dołożenie subwoofera do bagażnika, ale to już na samym końcu. Wtedy będę nagrywał więcej filmów, zobaczymy, jak różnica dźwięku się poprawi. Subskrybujcie kanał i do następnego odcinka. Pozdro!